Witam drogich kolegów i koleżanki. Powiem tak szczerze, z dobrym humorem. Powiem tak szczerze, nie myślałem, że będę się poniżał do takiego poziomu jak niektórzy i że będę nim po prostu odpowiadał cokolwiek do jakiegoś głupiego reportażu. Powiem najpierw tak. Chyba niektórzy mają problem ze swoim kanałem i za mało zarabiają i po prostu szukają sensacji, szukają filmików, gdzie do czegoś można się przyczepić i swoją popularność trochę zwiększyć, żeby można było zarobić trochę więcej złotówek. Bo ja akurat, mimo że mam kanał na YouTubie już ładnych parę lat i mam kilkadziesiąt filmów nagranych i można powiedzieć kilka tysięcy subskryberów, ja nie ustawiłem sobie, żebym na YouTubie zarabiał. Ja jak nagrywam, to tylko ewentualnie do swojej przykładowo przyszłościowej wspomnień, żebym mógł sobie obejrzeć, jak byłem kiedyś młody, jak lotowałem, jak moje dzieci wyglądały, ewentualnie przekazać Wam jakąś wiedzę, czy ewentualnie odstąpić Wam od siebie jakiegoś gołębia, czy ewentualnie w ostatnim był program lotowy. Powiem tak, całe zamieszanie, do którego doszło, wyszło od tej jednej kartki, o tych dwóch stronach. Ludzie sobie ubzdurały, że ja jestem jakimś kurwa weterynarzem, że ja tutaj z córkami, z kobietą sprzedajemy środki i tak dalej. Ja opowiedziałem, jak to u mnie działa i jak to trzeba stosować. Zaczniemy jeszcze raz, bo wiem, że niektórzy widocznie mają bardzo niskie IQ i nie wiedzą, jak obejrzeć film i jak go odebrać i co z tego filmu wziąć do siebie. Tylko od razu oskarżać, mówić, że ktoś jest zerem, a najpierw po prostu ludzie trzęsąc się, mówiąc, że sami to podawali i tak dalej, to wrócimy do Bajtrylu i tak dalej. Ale o co chodzi najważniejsze? Najważniejsze to mogę powiedzieć w hodowli, co jest. Gołąb. Chęć pomagania i lotowania ciężkiej pracy przy tym gołębiu. Oczywiście zdrowie gołębi. I ja chciałem Wam udostępnić możliwość, bo robiłem to przez wiele lat, 25 lat lotuję, od 10 lat jestem naprawdę wysoko, naprawdę wysoko. Kilkadziesiąt razy, dużo, kilkadziesiąt razy, nie 10, nie 20, nie 30, nie 40, wiele, wiele razy mistrza robiłem oddziału w różnych kategoriach.
Na pewno kilkanaście, a może nawet już kilkadziesiąt razy pudło w okręgu, mistrza okręgu i tak dalej, co łatwo sprawdzić, drodzy koledzy. Wystarczy wejść na PZHGP, oddział Piotrków Trybunalski, wejść sobie, kurczę, wyniki. Są po kolei opisane wyniki z tego roku, z tamtego roku i wpisać bez hasła. Takie pierdoły opowiadata, że przykładowo gołębie u mnie w lotowym gołębniku, ty człowieku opowiadasz, że w moim gołębniku nie ma lotowych, od tej chemii, od tego wszystkiego starych. Ja powiem tak, w tamtym roku sprzedałem pół stada, które ofiarowałem dla córek, które mogły lotować. Zgodnie z regulaminem. Ja wiem, nie chcę się czepiać zarządu głównego, ale jakby raz, drugi wziął się za dupę tych kurwa pseudo, nie wiem, prezesów i tych członków, co nowo wstępujące osoby, mieszkające ogólnie na terenie danego oddziału, okręgu i tak dalej, nie mogły się wpisać. One swoje oszczędności złożyły się, dały na zegar, żebym nim te, oczywiście ja nim dołożyłem. Gdzie byliście wtedy? Gdzie byliście wtedy, te wy pseudo super youtuberzy, co wypisuje ta różne głupie komentarze, bo żeby kogoś obrazić i tak dalej. Mówisz o gołębiach, to jeszcze wracając. Gołębie stare zostały sprzedane. W tamtym roku gołębie sprzedawałem, co miały po kilka ładnych dziesiąt konkursów i w tamtym roku były jeszcze lotowane, czyli w 2023 lotowane. Gołębie były już 16 roku. Jeśli masz trochę pojęcia z matematyki, to se policz, ile letni był ten gołąb i był lotowany. Na tą chwilę, Natalka, możesz tutaj podnieść się pomału, spokojnie, bo to nie jest tak, nikt nam za to nie płaci. Na tą chwilę ten gołąb jest super znowu asem z 19 roku. To jest chyba druga lotniczka okręgu i jest w drużynie mistrza okręgu, drugiego wicemistrza regionu. To jest samica z 19 roku, czyli pięcioletnia lotowana, 5 lat lotowana. W tamtym roku w drużynie mistrza okręgu, w tym roku w drużynie mistrza okręgu. Ta samica tak samo, pięciu, teraz będą sześciolatki samice, które na wystawę ogólnej będą szły Polską, bo to są gołębie, które mają wylatane super wyniki w kategoriach i na 99,9 jestem przekonany, że lepszych gołębi w okręgu na tą chwilę, na ten rok, po tym ciężkim sezonie z 2 lat nie ma. Ja nich mogę wystawić. Ta samica tam do i poniżej dychy dużo. Zaprezentuję Tobie, otwórz sobie te klapki, bo mówisz, że oglądałeś moje filmy, wiedziałeś, jaką dobrą robotę robię dla tych kolegów, hodowców i tak dalej. Tak, robiłem i robię, bo nawet, zobacz, ja mam takie podziękowania. Tych podziękowań i dyplomów mam dużo. Za ofiarowane gołębie i wsparcie, przykładowo tu oddziału Moszczenica, ale mam z Ciechanowa, mam z Włocławka, mam z wielu innych. Wiele Pomogłem zorganizować ewentualnie aukcję, dać na te aukcje, kupywać gołębie pod kątem chorych dzieci i tak dalej. Albo inna sprawa, który hodowca tak dużo gołębi ofiarował dla młodych, wstępujących lub hodowców starszych, które nie mogą sobie poradzić na tym rynku z tym wszystkim rozwojem. Ile ja rocznie wydaję gołębi młodych, niezaobrączkowanych lub zaobrączkowanych lub dorosłych. Nie robię przy tym jakiegoś show, tylko po prostu od serca. Tak samo od serca był ten program dany, a że przy okazji przeszkadza wam to, że ja nie mam na to czasu, bo wyście byli nauczeni, żebym wam to wszystko gadał, kurwa, zawsze za darmo, żebyś tam mieli wszystko na tacy i najlepiej po cichutku. A wam powiem jedno, skończyło się, bo hodowcy udają moich kolegów i raz na rok, czy raz na 2 lata: Michał, gdzie można dostać? Michał, powiedz, no dorać. Później zapominają i oni za 2 lata, za rok, bo zrobią mistrza i mówią: Michał, wiesz, pomógłbyś jeszcze raz, byś to załatwił i tak dalej. Ale jak po drodze mogli pomóc córce, żeby się dostała, pomóc. Jakie to pomóc? Oni powinni to przyklepać, córka powinna se lotować. To nie. To teraz w odwet tego wszystkiego chce ktoś? Musi córce na waciki, jak za przeproszeniem, dać. Za darmo ma to robić? Za to, żeście ją zhańbili w taki sposób, że nie chcieliście jak błazna przyjąć, kurwa, do naszego związku? Ona to kochała. Ty mówisz, że ona nie ma pojęcia. Ona lepiej gołębia w rękach trzyma od ciebie. Ja wyjeżdżam często w różne sprawy biznesowe i nie tylko. I ona zostaje. I ona potrafi podać lekarstwo, picie, zauważyć, że ten gołąb się pożygał, że temu coś się dzieje. I ty obrażasz moją rodzinę, chamie niemyty, i mówisz, że bo ty robisz coś dla hodowców. Co ty robisz? Zobacz. Streszczę ci ten mój program. Delikatnie. Poniedziałek zapobiegawczo. Wtorek zapobiegawczo. Przykładowo. Omówimy to z grubsza tylko. Środa. Probiotyki plus herbata, o taka odpowiednia herbata. Rano, po południu jest, później jest jeszcze podawany w tym tygodniu. Już nie będę mówił dniami, bo bym program zdradził. Jest podawany Blitform. Może też jest niedostępny. Gerwit W. Może też, nie wiem. Bugały aminokwasy. Może też dla was są niedostępne. Ma ta z tym problem? Elektrolity z Naturala? Też? Z Niemiec, z Belgii, hello. Może was też nie te całe. Czy inne. Karmy Van Robaisa. Ja lotuję tylko na karmach Van Robaisa. Od paru lat. Ja nie skakam, że ktoś zrobił karmę, zrobił mistrza Polski, czy coś, zrobił swoją karmę. Ja nie latam od 5, 8 lat po karmach. Jestem stabilny. Tak psychicznie, jak i stabilny w swoim programie.
Później ewentualnie środki. Bajtryl jestem. W dupie masz, a nie w bajtryl jest napisany przykładowo w tej kuracji, w tej mojej, jak to się mówi, programie szczepień i te. Jest opisane. Pierwszy punkt. Szczepienie młodych gołębi w tygodniu, między czwartym a szóstym. Nie robisz tak? To czyli nie jesteś hodowcą albo nie wiesz o tym, że trzeba robić. Drugie. Szczepienie, drugie szczepienie plus szczepienie na ospę 4 tygodnie przed lotem. Nie robisz tak? No to współczuję. To ty nie zdobędziesz w ciągu roku 50 dyplomów. Ty nie zdobędziesz, weź tutaj na te puchary. Nie zdobędziesz w ciągu roku, i to są jeszcze nie wszystkie puchary, które się na tym stole już nie mieszczą. Daj na mnie. Masz z tym problem, że trzeba szczepić gołębie? Bo ja z tym nie mam. Z każdym weterynarzem, z którym współpracuję, każdy mówi, że trzeba szczepić. Następne, później, gołębie dorosłe. Jesienią po lotach gołębi, ja zawsze gołębie szczepię. Żeby się spokojnie nie łapały wirusów, pobudzić ich odporność, żeby się spokojnie wypierzyły. Później, listopad, grudzień, robię kurację po zbadaniu. Czyli najpierw badam gołębie, tak jak w tym roku, u dwóch weterynarzach. Mogę wam podać gdzie. Pod Skrzydłem w Sochaczewie. Bardzo dobry weterynarz. Następna pani Bożena Olczyk, zarejestrowane weterynarie w Tomaszowie. Proszę sobie, nie macie gdzie? Przyjedźcie. Ja jadę 100 kilometrów, żeby zrobić badania. Czekam, żeby wyszły badania, żeby zrobił ewentualnie posiew z posiewu, jakby wyjdzie jakaś choroba, antybiogram. Wtedy konsultuję jeszcze z dwoma lekarzami, weterynarzami telefonicznie, czy z panem doktorem Myszkowskim, czy jeszcze z innym. Jeśli zadzwonię za 3-4 dni i pytam się, co wyszło, pani doktor, pan doktor mówi, że Michał ma zdrowe gołębie. Dobrze, biorę, odrobaczam. Tak, mam z daka tabletki, każdemu gołąbkowi daję po tabletce. Są odrobaczone, jednocześnie na rzęsistka zapobiegawczo podać, mimo że są zdrowe. Ja wziąłem do badań człowieku 10 gołębi. Na gołębniku gołębi lotowych i rozpłodowych, może mam 100, może 150, nieważne, to jest moja sprawa. Ale gołębie są zdrowe, odrobaczam. Wszystko jest ok, robię kurację esoxinę. Tak jak w tym roku. Esoxinę, kombajn, żeby po prostu, ja biorę tylko 10 gołębi do badań. One są zdrowe, wybieram najgorsze. Ale skąd ja mogę wiedzieć, że ktoś ładny, a nie jest nosicielem? Staram się nosicieli załatwić. Zdrowemu gołębiowi, jeśli podam lek, nie zaszkodzi mu to, bo to nie jest trutka, jak ty to mówisz, że to są trutki. W odpowiedni sposób podane, one wspomagają podleczenie ewentualnie nosicieli. Bo ja nie wiem, który nosiciel. Ja bym wiedział, za przeproszeniem, humanitarnie bym go usunął. Następne, czytamy program oczywiście dalej. Grudzień, listopad, esoxinę i szczepienie na salmonelkę.
Może też jest zakazane, bo ja nie wiem. Jeśli jest zakazane, no to super. No ja współpracuję z weterynarzami, do pani tutaj weterynarki do blisko jeżdżę, kupuję też niektóre szczepionki i później potrzebuję zaświadczenie, że są szczepione gołębie. Ja nie wiem. Czyli na salmonelkę też ci nie pasuje. To dobra, jedziemy dalej. Później mamy styczeń, luty. Gołębie wracają już po wszystkich wystawach okręgowych, ogólnopolskich. Miały spotykanie z różnymi gołębiami, po kilka dni jak na ogólnopolskiej są. Robię kurację bajtrylem. To, co cię tak kurwa bardzo boli. Bo ktoś, ja na tym, ja tego nie sprzedaję. Ale powiem ci jedno, co do bajtrylu. Sam powiedziałeś, że ty go stosujesz. To teraz ci powiem jedno. Nie znam mistrza Polski, nie znam, zaznaczam, który go nie stosował lub nie stosuje. To jest otoczką osiane, ale każdy kombinuje. Ja ci powiem tak, ja 10 lat temu, jak miałem mniejszą wiedzę, od byłego mistrza Polski, olimpijczyki miał, kupowałem ten środek. Udostępniał mi ze swoich zapasów, nie zarobkowo, ze swoich zapasów. I ja miałbym go ganiać, ja byłem mu wdzięczny. Ale mniejsza z tym. Jedziemy dalej. Styczeń, czyli kurację bajtrylem, po prostu, żeby ewentualne bakterie, które gołębie z wystaw poprzynosiły. No ja wiem, że ty nie jesteś hodowcą, że ty gołębi nie wydajesz na wystawę, bo żeby na wystawę być gołębie, żeby się zakwalifikowały na ogólną polską wystawę, to trzeba być, jak ty powiedziałeś, mistrzem, a nie patałachem. Trzeba być mistrzem. Ale jedziemy dalej. Kuracja bajtrylem i kuracja, oczywiście, zawsze po mocnej kuracji antybiotykowej trzeba też zrobić kurację grzybiczną, żeby tą florę bakteryjną, która jest wyjałowiona, gołębie po prostu nie osiadła grzybica. Czyli trzeba zrobić kurację grzybiczną i momentalnie podawać dobrą florę bakteryjną, czyli różnego rodzaju probiotyki i na karmę, i do picia, co tylko można, żeby osiedliły się dobre probiotyki. Bo jest wtedy, jak to się mówi, powstaje korytarz pusty i ktoś go na pewno osiedli. A od ciebie zależy, drogi kolego, hodowco, hodowczynio, czym ty go zasiedlisz? Czy grzybami, bo nie chce ci się, czy dobrymi probiotykami. Ale to mniejsza z tym. I później, po zniesieniu jajek, jak gołębie już są puszczone w parę, ja gołębie daję kurację ranidazolem. Można czym innym, można WN-ką, można czymkolwiek. I zobacz, WN-ka, Orni Special, matko, też jest niedostępna na rynku polskim, powiedz. W każdym sklepiku internetowym, wszędzie. A czy jest dopuszczona na rynek polski? Nie. W Belgii, w Niemczech? Tak. U nas nie ma. Ja cię pierdzielę. A jesteśmy razem w Unii Europejskiej, nie? Super, super. Ale nic, jedziemy dalej.
No i co tu mamy? 3 tygodnie do 4 tygodni ja szczepię jeszcze raz gołębie żywą kulturą bakterii, żeby te gołębie pobudziły ich odporność przed lotem na stare. Jaką? Nie stać ci na program, nie będziesz wiedział. Życie. Gołębie, ja wtedy nie muszę przez 3, 4, może 5 lotów podawać żadnej kuracji takiej mocnej, bo ta szczepionka pobudzi jej ich odporność, one są po zimie, wszystko tak doszykowane, pobudzi jej ich odporność, że nic nie trzeba. Ale kto tego nie wie i nie radzi sobie przez 2-3 loty, wchodzi w leki, wchodzi w antybiotyki, uda mu się 2-3 loty, super, wygrać z Pawulem. Ja nie mówię, że nie. Wygra z Pawulem, bo Pawul leci bez antybiotyków wtedy. Ale Pawul zrobi później jedną kurację w środku sezonu lotowym, przykładowo na drogi oddechowe. I Pawul do końca sezonu leci, wygrywa. I to są później jego mistrzostwa na oddział, na okręg, czy wysoko w Polsce. Pokażę Wam jeszcze, drodzy koledzy, gołębie. Jak te gołębie wyglądają. Przykładowo. Drodzy koledzy, to jest samica. Wszyscy koledzy, którzy do mnie przyjeżdżają, dobrze wiedzą, co to jest za samica. Można sobie film obejrzeć z 2017 roku, jak to była jedna z lepszych lotniczek oddziału i w drużynie mistrza oddziału. 55-41, 08 rok. Czyli mamy tak, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Plus 10 to mamy 16 lat, tak? 16 lat. Teraz już będzie 17 rok miała. Zobaczcie, czy ten gołąb po tych moich chemiach, co gadacie, czy ten gołąb ma wskazy na pióra. Gołąb latany jest cały czas, mimo takiego wieku, budowa tego gołąbka. Oczywiście nie jajek nie nosi, ale ma dożywotkę, nigdy nie była zamknięta, chyba że tam na jakieś jajka, nigdy nie była zamknięta, dała kilka najlepszych lotników oddziału i okręgu i sobie lata z młodymi, na gołębniku młodych. Ona potrafi wyskoczyć i lecieć sobie na 2 godzinki, półtorej godzinki, polatać sobie, przylecieć. Widać po nogach, że jest starszy gołąb. Ona w przeliczeniu na wiek naszych cudownych kobiet, to ona ma około 90-80 lat. Mało która kobieta dożywa 90 lat i mało która gołąb dożywa 16 lat. Teraz 17. Ale to nic. Następny przykład. Jest samczyk.
Drodzy koledzy, następny przykład. Że gołąb lotowany, wiadomo co zdradza. To pióro, każdy o tym wie. Jako lotowany u mojego świętej pamięci Kazia Pomykały. Przesilony był, jak to gołąb bardzo dobry zawsze jest, czasami się przesili. To był najlepszy lotnik okręgu, oddziału, przepraszam. U mnie wydał co najmniej 9 do 10 najlepszych lotników oddziału w różnych kategoriach, w różnym wieku. Gołąbek jest z wieku na czerwonej 09. Ten gołąbek od 16 jest u mnie w rozpłodzie. Ma swój boks. Ten gołąb daje mi płodny, zaznaczam płodny. Nawet będzie teraz wystawiony po nim syn na Krakusie. Obleciał cały program lotowy. Nawet na wspólnym gołębniku sobie gołębie radzą. I że czwartego asa miałem. Też koledzy powinni wiedzieć. Ale wracając do tego gołębia. Dał co najmniej 8 do 10 najlepszych lotników oddziału. I 9 gołębi już reprezentowało okręg na ogólnopolskiej wystawie. Gołąb w takim stanie. Zobaczcie. Skrzydło, ostatnie piórko dorasta. 15-letni samiec. Płodzi. O jakiej ty człowieku chemii gadałeś? O jakiej? O jakim, że ja w błąd wprowadzam ludzi? Czy ja kazałem dawać wam, koledzy, bajtryl? Bo ty powiedziałeś, że grytnie taki zjedzą i się posrają? To niech poda nim herbatkę z kory, nie wiem, wierzby czy czegoś, jak się posrają. A najlepiej niech kupi, bo nie wiem, czy jest dozwolone, jeśli dostaną biegunkę, niech kupi Hydrodiar Vet. Jest dostępny chyba, nie? Czy nie jest zalegalizowany? Bo już nie wiem. Bo to teraz to już nie wiadomo, co jest kurwa można, a co nie można. Jedni dzwonią do mnie, że poczta ruszyła, a drugi dzwoni do mnie: Michał, nie wiesz, kiedy poczta ruszy? To ja nie wiem, zaściankowo to kurwa robicie? Żeby jeden się nachapał, a drugi żeby nie wiedział? I tak samo z tym robicie dziadostwo? Czy z innymi środkami? To ja daję światło dla kolegów, że można. On nie bierze tego u mnie. Ale niech se załatwi, jeśli chce się zmierzyć z najlepszymi. A nie byś tak sprzedawali nim podróbki, dziadostwo, bo to wam na rękę. Jak ja powiedziałem, narobiło się firm, przepraszam, i kurwa sprzedają przesypywane. I ty siedzisz tam w Anglii czy gdzieś i ty obrażasz polskich mistrzów. Już taki jeden był, co obrażał polskich mistrzów, że sami koksiarze i tak dalej. Dam przykład mojego przyjaciela Piotra Bugały. Pierwszy miał w Polsce robiony DNA, znaczy przepraszam, antydopingowe.
Jako jedyny rodzina Bugałów 3 razy w Polsce mieli robione. W tym roku też mieli robione. Co wyszło? Gówno! Dobrze wszystko wyszło, bo nie potraficie się pogodzić z tym, że ktoś rodzi się z darem do walki, do trenowania tych asów, żeby zdrowotnościowych. Zobaczcie, jak ten gołąb wygląda w wieku 15 lat. Boże kochany. Ja się nie dziwię, że kolega pan Tadek Pałka miał 13,60, który jeszcze w wieku tam 19 lat płodził. Bo jeśli w takim tempie ten gołąbek będzie się starzał, czyli bardzo słaby, to i może on doczeka tego. Także u prawdziwego hodowcy wszystko jest możliwe. Wszystkie sukcesy i wszystkie porażki, bo ja też mam porażki. Tak dlatego mówię. Także będziemy pomału kończyć. Powiem tylko, co jest związane z tym programem, jak to działa, bo dzisiaj też miałem telefony. 3 telefony odebrałem, bo już przyjechałem, jak to się mówi, i córka mówi: tata, byś oddzwonił, bo tam panowie się pytają niektóre szczegóły, a ja mogę nim powiedzieć, ale co ja nim mam powiedzieć, jak niektórych rzeczy one się pytają, czy my sprzedajemy, czy te. Nie sprzedajemy, to jedno, zaznaczam, nie sprzedajemy. Pomożemy zamówić dla was produkty, ale to tych produktów, których wy nie będziecie mogli zdobyć z tego programu, może są 2, a może i wszystkie dostaniecie, jak trochę pogwłókł. To ważny ten program to jest taki, żeby wiedzieć, kiedy podać, kiedy zaszczepić, czym zaszczepić, jaką szczepionką, nie jakiej firmy, tylko na co. Jest, powiem wam, jakie różnice. Jest przykładowo Paramyxo Adeno, przykładowo. Jest Kolumba dwójka przykładowo. Jest Salmo TP, teraz Salmo S coś tam. Ważne, która szczepionka na to działa, bo wam się wydaje, teraz zwracam się do młodych hodowców, początkujących, że wam się wydaje, zaszczepicie szczepionką jedną i to już jest pozamiatane. Nie. Jak w programie ja mówiłem, szczepię młodego gołębia 2 razy, 3 razy nawet przed lotami. Później ten sam gołąb jest jeszcze po lotach szczepiony. Później w styczniu z powrotem. To są odpowiednie szczepionki w odpowiednim wieku na odpowiednie choroby. To jest najważniejsze. Nie ma cudownego środka. Ani ja tego środka nie znam, ani moi przyjaciele, ani mistrzowie Polski, ani mistrzowie świata. Ciężka praca to tylko popłaca. Także my się was nie wystraszyli, co tam piszecie głupoty.
Propozycja programu jest nadal aktualna. Programu. Bo ja się przed jakimiś kurwanska nie będę płaszczył. Dla nielicznych. Teraz my już będziemy sprawdzać, kto się do tego programu nadaje, a kto nie. Bo tak to daliśmy dla wszystkich. Ale teraz widzę, że wszystkim nie warto pomagać. Pomagać ludziom dobrym, niezawistnym. Ty jakbyś miał w sercu coś dobrego, to byś zadzwonił do mnie. Byś powiedział: Michał, słuchaj, nie rozumiem, co ty tam nagrałeś? Za co to tak jakoś inaczej brzmi? A ty dzwonisz i mówisz, znaczy dzwonisz, nie dzwonisz, tylko nagrywasz film i mówisz, że to, co zrobiłem, to poniżej zera, czy ja jestem zerem, a oglądałeś moje filmy, tak mnie bardzo, kurwa, wielbiłeś, a nagle się posrało, tak? To nie tędy droga, ale mniejsza z tym. Także będziemy pomału kończyć. Komentarzy nie zablokuję, ze względu na to, aż z chęcią pooglądam te komentarze. Zobaczę, ile jest hodowców, którzy doceniają moją ciężką pracę, a który jest hejterów, które kurwa głupoty tylko wypisują. Oczywiście dam wam tam tydzień, po tygodniu sobie skasuję, zablokuję SMS-y, bo te wiadomości, bo nie ma sensu wody na młyn dawać, kurwa. Ja powiem tak, dzielimy ludzi. Są ludzie, parapety, stołki i taborety. Każdy niech się zastanowi, kim jest na tym świecie. Bo większość to uważa, że życie jest jak rower. Ja tak nie uważam, ale większość z was uważa, że życie jest jak rower. Jak nie kręcisz, to nie jedziesz. A ja uważam, że można żyć uczciwie, ale szczerze. Na jasnych zasadach, bez kłamstw i bez kurwa podrabiania środków i sprzedawania jako swoje środki. Ale mniejsza z tym. Co jeszcze mogę dopowiedzieć wam mądrego? No nic, no życzyć wam pomału, jak to się mówi, chyba dużo prezentów na Mikołaja, bo to niedługo Mikołajki będą. Powiem wam tak. Najlepszy komentarz, najlepszy, ale nieważne, że nie musi być te, tylko najlepszy, który mnie naprawdę zaskoczy, czy mile, czy negatywnie, dostanie ode mnie prezent. Może to być gołąb. Może to będzie gołąb lotowy. Może kolega przyjedzie do mnie, wejdzie ze mną do gołębnika lotowego, gołębi młodych po lotach i powiem: otwórz sobie, wybierz sobie gołąbka. Może nie głupi pomysł. Ale już nie będzie tak knute tajemnic, że przyjechał, wziął prezent. Ja mu powiedziałem nieraz: słuchaj, przyjedź, ale chociaż zdjęcie sobie zrobimy. Przyjechał, wziął gołębia, ja się nie odezwałem specjalnie, nie tego, że zapomniałem. Zobaczyć, czy ten kolega przypomnie, że chce ze mną zrobić zdjęcie. Wziął gołębia i noga. Tacy się też trafiają. Także powodzenia i do usłyszenia hasłem dobry lot.